Halo, halo, jest czarno, nagle zrobi się jasno, słuchajcie. 30 stycznia 2018 roku, godzina 20:52, kiedy to nagrywam. Jakieś 15 minut temu zorientowałem się, że zostałem zhakowany, włamali mi się hydrą na mój świetny TeamSpeak i w sumie nagrywam to tylko po to, żeby wstawić to przed jutrzejszego vloga, którego będę nagrywał, także zapraszam do oglądania.
Cześć, witam wszystkich zebranych w tym vlogu i tak, to nie jest fake, zostałem zhakowany. Nie mam swojego intra, także musiała być wstawiona reklama TeamSpeaka. No dobra, ale jak to się stało, że na mojego VPS-a, na mój serwer w ogóle wbili się hakerzy? Zaraz wam to opowiem, ale po kolei. We wtorek o 19:41, czyli to był 30 stycznia, a jak to nagrywam, mam już 1 lutego, napisał do mnie Porada, okej, taki jest pseudonim mojego kolegi, z którym tworzę całego tego TeamSpeaka, że napisał mnie wiadomość o treści: Daniel, dlaczego serwer wyjechał, nie? I ja tak się mówię, a miałem nie przeklinać, kurczę. A ja do niego, no jak to nie działa, przecież to jest niemożliwe. I tak nagle serwer wyłączyło, no mówię, coś jest nie tak. Wchodzę na serwer i patrzę, w ogóle procesor zjedzony w 100%, RAM pół giga zajęte, więc kolejne pół giga jest wolne, bo tam mam ogólnie 1 gigabajt pamięci RAMu. Ja tak mówię, no coś jest nie ten teges. Ja tam patrzę w procesy i najwięcej mój bot w PHP zżera, no przecież to jest chore. Wyłączyłem bota do TeamSpeaka, patrzę dalej, procesor siedzi na 100%. Loguję się w ogóle na serwer i sprawdzam pliki użytkownika, bo utworzyłem sobie takiego użytkownika o nazwie TS3. Wchodzę tam, a tam są pliki, których wcześniej nie było. Sprawdzając je wszystkie po kolei, teraz powinniście gdzieś mieć screeny. Jest ich 4, no bo reszty nie robiłem, po prostu nie było sensu. Po sprawdzeniu okazało się, sorka, woda mi się gotuje, ZW. Zapomniałem, na czym skończyłem, ale wiem, że zatrzymałem się gdzieś mówiąc, że sprawdzałem te pliki po kolei. No i po sprawdzeniu tych plików nie miałem już żadnych wątpliwości, no po prostu ktoś się włamał po prostu do mojego systemu. Sprawdzając te pliki, powinniście gdzieś mieć tutaj screeny. No bardzo ciekawe programy zostały poinstalowane. To w sumie skrypty, żeby sprawdzić prędkość łącza. Co tam jeszcze sprawdzał? Komponenty wszystkie w komputerze, które są dostępne. Oddech. No, posprawdzał po prostu wszystkie podzespoły, wszystko co jest. Spróbował jeszcze powbijać się na inne konta, ale to mu się chyba nie udało. No i słuchajcie, po tym ataku no to nic innego mi nie pozostało, jak zrestartować, zainicjować po prostu ponownie serwer. Znaczy nie zrestartować, tylko po prostu na nowo system postawić, tak? Tak, żeby na pewno w 100% pozbyć się tego wirusa. A w sumie co to było? Po prostu mój VPS został podłączony do wielkiej sieci botnetu. Teraz powinniście mieć piękny, elegancki obrazek, czyli po prostu mamy hakera, mamy dwa powiedzmy, chyba tam były na obrazku serwery takie główne, które sobie tam powiedzmy haker wykupił, powiedzmy, i przez nie za pośrednictwem nich szuka innych takich słabo zabezpieczonych komputerów. No i tutaj akurat wkracza do akcji moja maszyna, gdzie ona po prostu stała się takim botem jak na obrazku i po prostu to miał być taki z innymi komputerami po prostu żołnierz w armii w rękach tego hakera, tak aby po prostu móc na przykład zDDoSować dany jeden komputer. No dobrze, ale pewnie teraz większość was zapyta, no ale przecież tam był serwer od TeamSpeaka, jak mogłeś tego nie zabezpieczyć? No zawsze mądry Polak po szkodzie. Nie miałem żadnego firewalla, nie miałem żadnego antywirusa, niezmienione hasło, a banalne hasła, nie trudziłem się, no bo z drugiej strony, no kto będzie mi wbijał na moją maszynę, żeby wykraść dane z mojego TeamSpeaka? I tak też się stało w tym wypadku. Mój komputer po prostu działa jako bot i po prostu był nakierowany od polecenia od po prostu dowódcy, czyli tego hakera, a niekoniecznie gdzieś tam szperał mi po komputerze i sprawdzał moje pliki. Czyli tym samym nie je po prostu 1/1000, jeśli mogę się tak wyrazić, że po prostu wziął, sprawdził database moich klientów z TeamSpeaka, gdzie tam pewnie było tylko 20 osób i ma ich adres IP. Wow. Na pewno to się nie stało, za to ręczę. Tak, ale słuchajcie, co do kopii całego TeamSpeaka, to na szczęście zrobiłem sobie taką ala kopię, nie wiem dlaczego coś mi strzeliło, 21 stycznia zrobiłem kopię po prostu serwera całego TeamSpeak 3 wraz z botami. I tu jest po prostu moje szczęście, no bo kilkanaście dni później zostałem zhakowany i musiałem na nowo system stawiać. Także po postawieniu systemu postawiłem TeamSpeaka i za pół godziny do pół godziny był postawiony bot. 30 mnie zhakowano, w środę 31 już serwer po południu działał stabilnie. A dzisiaj jeszcze poprawiłem bota, także zapraszam bardzo serdecznie na TeamSpeaka. Ostrzegam przed tym bezpieczeństwem, naprawdę. Instalujcie firewall, instalujcie antywirusy, bo to jest kurde nieprzyjemne, co nie? Chociaż, że moje pliki żadne nie ucierpiały, nic się nie stało, to jednak to sam fakt, że po prostu taki haker się wbił, no wow. Zapomniałem wam jeszcze powiedzieć, skąd on miał te serwery. Serwer był z Indii, tak jest, z Indii, a dokładnie serwer był, tak jest, z miasta Rajkot z Indii. No, słuchajcie, fajnie. Jakie kroki poczyniłem, aby zabezpieczyć serwer? Nie powinienem tego mówić publicznie, ale powiem. Na pewno zrobiłem takie coś, że nie możesz normalnie zalogować przez SSH na roota. Dlaczego? Bo to po prostu wyłączyłem. Plus dodatkowo oprócz z podanym prawidłowym hasłem musicie mieć jeszcze taki odcisk klucza, bez którego po prostu się nie zalogujecie. I to są takie dwa najmocniejsze zabezpieczenia, powiedzmy, dostępowe. Dodatkowo oczywiście skonfigurowałem firewalla i Fail2Ban, taki program, który sprawdza, nadzoruje kontroluje ten nienadzorowany dostęp i dodatkowo powiadamia cię na pocztę, tak? Przychodzi wam nowy e-mail, Że takie coś ma miejsce. Dobra, słuchajcie, nie wiem, jaki długi ten vlog wyszedł, chyba zacząłem od początku. Dobra, nieważne w każdym razie. Myślę, że taka fajna anegdotka o bezpieczeństwie wam się przyda. Także podsumowując, nic z waszymi bazami danych, nic z waszymi adresami IP się nie stało. Zapraszam jeszcze na tego TeamSpeaka, mówię bocik, Picobello teraz ogarnięty, więc zapraszam, kanały porobione, możecie sobie wbić, stworzyć swój własny, prywatny, albo mogę wam przydzielić kanał VIP, także ten. Dobra, o TeamSpeaku chyba jeszcze pojawi się osobny vlog, także dobra, nie przedłużam, zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz przede wszystkim i tyle. Widzimy się w kolejnych filmach na tym kanale, a kolejnym filmem chyba będzie Gothic. Narka.